I've got the power. Hey, yeah. I've got the power.
Scena pierwsza. Mężczyzna, wygląd ogólnie schludny, biała koszula, czarne spodnie od garnituru. Prowadzi Forda Mustanga 68. Na siedzeniu obok kierowcy siedzi kobieta, sukienka do kolan, kolor szaro-niebieski bądź szary, buty, szpilki, włosy do ramion, blond, proste. Dziecko siedzi z tyłu po środku. Samochód jedzie po prostej drodze, krajobraz na razie niewidoczny. Cały czas widok z oczu dziecka. Nagle słychać huk przebijających opon. Samochód wpada w poślizg, po czym zatrzymuje się. Mężczyzna i kobieta wysiadają. Po chwili wysiada dziecko, widzi kobietę i mężczyznę toczących koła z przebitymi oponami. Krajobraz podzielony jest między dwie części jezdni wzdłuż jej osi. Po lewej stronie idzie mężczyzna toczący koło, a po prawej kobieta. Krajobraz po lewej jest wypełniony zielenią, widać piękny, nowoczesny plac zabaw, do budowy którego wykorzystano gumowy surowiec. Słychać radosny śmiech bawiących się dzieci, w oddali widać punkt utylizacji opon. Po prawej zaś podupadły las zaśmiecony starymi oponami. Dziecko idzie pomiędzy tymi dwoma światami. Kobieta chce wyrzucić swoje koło do lasu, gdyż jest dla niej widocznym utrudnieniem marszu. Piąte koło uwozu. Jednak kiedy zauważa, że to przez wyrzucanie opon las ten jest niczym cmentarzysko, postanawia z zauważalnym zdenerwowaniem, wyraźnie przegrywa ze swoim sumieniem, iść dalej. Scena druga. Po lewej stronie drogi widnieje błękitne morze, którego nabrzeże portowe wykonane jest z zużytych opon. Słychać pisk mew, w oddali widać punkt utylizacji opon. Mężczyzna cały czas z lekkością toczy swoje koło. Po prawej zaś kobieta z połamaną szpilką u prawej nogi. Z trudem przemieszcza się dalej, popychając koło. Krajobraz z prawej strony drogi, jezioro o szarawej barwie, klimat bardzo mroczny, gdzieniegdzie z wody wystaje opona lub śnięta ryba. Kobieta chce pożegnać się ze swoim kołem, wrzucając je do wody, jednak kiedy się zbliża, wypływa na powierzchnię sporej wielkości śnięta ryba, zaraz obok wypływa stara opona. Kobieta postanawia iść dalej. Scena trzecia. Po lewej stronie drogi widnieje zielona łąka, gdzieniegdzie fruwają kolorowe motyle. W tle widać punkt utylizacji opon. Po prawej stronie kobieta z jeszcze większym trudem toczy koło. Włosy w nieładzie, zabrudzona sukienka. Krajobraz pustynny, rzadko porośnięty ze schłymi resztkami sawanny.
Co kilkanaście metrów występuje stos palących się opon. Atmosfera wypełniona smogowatym powietrzem. Kobieta podchodzi do stosu w celu spalenia opony, lecz zaciąga się buchem oparów i pod ich wpływem wycofuje się. I pada na środek drogi. Zaraz wstaje zrezygnowana, cała osmolona. Zauważa ją mężczyzna i z uśmiechem na twarzy podaje jej rękę. Ona z lekkim zawahaniem zabiera swoją oponę i przechodzi na lewą stronę drogi. Kobieta jest już czysta, obuwie niezniszczone, włosy ładnie ułożone. Idzie z mężczyzną za rękę środkiem drogi, koła toczą się same przed nimi. Dziecko podbiega do kobiety i chwyta ją za rękę. Kiedy wszyscy idą już razem, są blisko punktu utylizacji opon. Kamera oddala się, a chłopiec odwraca się i krzyczy: O, ponaprawiajmy świat!
I've got the power! Hey, yeah. I've got the power! I've got the power! Didn't got heavy.